Do kradzieży dochodziło w październiku w okolicach ulic Prusa siedemnastego stycznia i na terenie osiedla Zamenhofa. Sprawca typował swoje ofiary głównie wśród starszych kobiet. Szukał okazji, by bez użycia przemocy wyrwać ofierze torebkę. W ten sposób zrabował tysiąc sześćset złotych i dokumenty okradanych pań. Z łupem zwykle uciekał. Po ostatniej z kradzieży policjantom udało się jednak złapać sprawcę. Wpadł z jedną z kradzionych torebek.
Zatrzymanie było zaskakujące dla samego przestępcy. Został zatrzymany w jednym z autobusów komunikacji podmiejskiej, ponieważ ustalenia, które prowadziliśmy przez cały czas tego postępowania, wskazywały na to, że mężczyzna, który dokonuje tych kradzieży, nie jest z Leszna, że jest, mówiąc wprost, dojezdny.
Policjanci z Leszna, którzy dziś uczyli bezpiecznych postaw przedszkolaków w Gronowie, przyznają, że kradzieże tego typu są szczególnie uciążliwe. Warto pamiętać, by w razie podobnego ataku nie bronić za wszelką cenę torebki czy jej zawartości.
Nawet najcenniejsza i najbardziej markowa torebka nie jest warta waszego zdrowia i życia. Dlatego apeluję, żeby w takich sytuacjach się nie bronić, nie szarpać ze złodziejem. Doświadczenie pokazuje, że najczęściej takie sytuacje mają dwojaki przebieg. Albo złodziej próbuje wyszarpnąć torebkę i po pierwszej nieudanej próbie ucieka z miejsca, albo jest zdesperowany i wtedy będzie chciał odebrać tą torebkę za wszelką cenę. Niestety w takich sytuacjach może dojść do takiej sytuacji, że zaatakuje bezpośrednio i użyje siły przeciwko którejś z pań, a wtedy te obrażenia mogą być poważne, czego ani sobie, ani paniom nie życzę.
Zatrzymany mężczyzna po wysłuchaniu zarzutów został zwolniony. Prokuratura nie znalazła podstaw do wniosku o tymczasowy areszt. Wiadomo, że sprawca był wcześniej karany, ale za innego rodzaju przestępstwa, między innymi jazdę po alkoholu. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.